Świąteczną atmosferę da się wyczuć niemal na każdym kroku. Przystrojone ulice, udekorowane balkony, ogrody i domy. Magię świąt widać także w jednym z pomorskich kurortów, w Łebie. W pobliżu skrzyżowania ulicy Kościuszki i jedenastego listopada została postawiona dziesięciometrowa choinka. Jej dekoracją zajmowali się łebianie. Przynosili własnoręcznie wykonane ozdoby bądź zakupione gdzieś na miejskim bazarku. Efekt można było podziwiać w godzinach wieczornych, kiedy to kolorowa choinka została uroczyście oświetlona lampkami, tworząc niesamowity efekt. Dodatkową atrakcją był święty Mikołaj, który nadzorował pracę, a przy okazji wysłuchiwał marzeń najmłodszych, ale i zdarzyło się, że tych starszych dzieci również. Całość towarzyszyła niesamowita atmosfera, łebianie byli zachwyceni.
No jest nam bardzo przyjemnie, bo to jest po raz kolejny, a ja mam okazję za wszystkim przyjść. No jest cudownie, podoba nam się.
Ja jestem co roku, tyle lat tu mieszkam, jakbym mogła nie przyjść. I bombki moje też tam są.
Jak się podoba? Super! Bardzo mi się podoba, fajna zabawa. Jest super w ogóle to strojenie choinki, taka rodzinna atmosfera. Bardzo fajnie, rodzinna atmosfera i w ogóle super.
Trochę wyszło ludzi z domów nareszcie, bo łebianie nie lubią za bardzo chodzić, a to zobowiązuje przynajmniej do czegoś, prawda? No i miło jest.
Oprawę muzyczną zapewniły zespoły Vivo oraz Luba i Wiktor.